Yo, what's up? Jest, to jest chyba pierwszy vlogmas, szczerze, bo nagrywam to z wyprzedzeniem. Bardzo chcę nagrać vlogmasy, ale boję się, że nie podołam, bo jednak nagrywanie codziennie i montowanie tego wszystkiego jest ultra ciężkie. Bynajmniej jak się robi to pierwszy raz, nie porównując już Andziaks. Wow, po prostu. Też bym chciała, dlatego zaczynam. I mam nadzieję, że będę wstawiać codziennie filmy, ale nie jestem pewna, więc jak coś, to się nie obraźcie. Ja filmu, mam nadzieję, że będą codziennie, ale jeżeli nie będzie, to się na mnie nie obraźcie. Ja próbuję, jak coś, więc to jest najważniejsze, moje chęci. Więc mamy dzisiaj pierwszy dzień. Yy... I się mega jaram i też stresuję fest. Nie wiedziałam, że to jest takie stresujące, bo jednak chcę podołać, ale się boję, że tego nie, nie, nie dam rady i po prostu was zawiodę, więc to wiecie, tak z takim chillem. No i się mega jaram. Więc zaczynamy. Yy... Nie wiem, czy w tym, w tym roku będę dekorować dom, bo jak wiecie, albo i nie wiecie, że większość vlogmasów w tym roku, albo może połowa, połowa, w innym miejscu w Stanach, tak, tak się składa, więc w ogóle inne święta, w ogóle inaczej ludzie tam spędzają te święta, inaczej to wygląda, więc się fest jaram, będę tam pierwszy raz w życiu i dla mnie to jest fajnie, fajnie, że tak zaczynam vlogmasy. Więc y, idę się ogarniać. Jest jakaś trzynasta.
Yo, what's up, broski?
To jest pierwszy vlogmas.
Pierwszy vlogmas.
Hmm?
Nej. Merry Christmas, everyone! Happy New Year and uh, wymarzonego prezentu pod choinkę.
Dokładnie, więc ja idę się ogarniać. Mamy dzisiaj kilka spraw do załatwienia. No właśnie, Kuba dał patyka dla Ryśka i zostawił go tutaj.
Chyba karę?
I jest taki syf. Nie ma kary, tylko dałam mu tam patyka, żeby tam sobie jadł. I siedzi teraz na podwórku, bo ma tam patyka i powinien tam to jeść.
Ania.
A patrzcie, jaki syf zrobił.
To ty tu byłaś.
No wiem, ale nie chciałam mu zabierać.
It's beginning to look like like.
It's Christmas.
Dobra, jestem w łazience i bardziej mnie słychać, bo Kuba odkurza. <laughs> Więc... I plan jest na dzisiaj taki, że na pewno muszę ponagrywać jakieś TikToki w ogóle, bo to musi być po prostu. Taka jest moja rutyna. Jedziemy do galerii, bo chcę kupić sobie AirPods Maxy, bo ja zgubiłam swoje ogólnie słuchawki. Nie wiem, gdzie są. To takie małe, wiecie, AirPodsy po prostu. Nie wiem, jaki chcę kolor. Nie wiem, jak będą wyglądać, więc przejdziemy się, zobaczymy. Mam wieczorem jeszcze zajęcia. Yeah. <clears throat> Bardzo też bym chciała zobaczyć y, pościel świąteczną.
I piżamę świąteczną, bo mówię, jak z dekoracjami to jeszcze nie mam pojęcia, czy... Znaczy, na pewno coś kupię, jak to ja, yy, z dekoracji świątecznych. Na pewno nie będzie to jakoś mega dużo rzeczy, bo jak mówię, w, po w połowie wyjeżdżamy, tak dokładnie dwunastego latujemy, więc też wiecie, to by było trochę bez sensu i choinki też raczej nie będziemy stawiać, bardziej ozdobimy nasze drzewko. No, zobaczymy, po prostu zobaczymy, co nie? No jak to będzie. Pewnie w pewnym sensie mi się wydaje, że mnie może ponieść i że serio kupię te <laughs> rzeczy. Tym bardziej w tym roku, bo w tym roku poświęcę po prostu te pieniądze na coś innego, czyli na wyjazd totalnie. Bo będziemy tam miesiąc, więc to jest bardzo długo. Bardzo się cieszę, już się nie mogę doczekać, po prostu odliczamy do tego. No bo zawsze wiecie, Stany to macie takie wizualizacje świąt, takich wiecie, dom udekorowany, totalnie każdy uwielbia te święta. No, mega zajebisty vibe, uwielbiam święta, więc idealnie zawsze byłam tą osobą w domu rodzinnym, która dekoruje ten dom na święta, bo nikt inny nie chciał, a teraz jak się wyprowadziłam, to moja mama mówi, właśnie byłam ostatnią u, u nas w domu rodzinnym, że Hania, może, moja mama do mnie, Hania, może udekorujesz ten dom na święta, bo ciebie nie ma i nie ma kto, kto, kto to zrobić. Ja takie, tak, tak, już robię i udekorowałam. Sprawdza, w domu nie mam jakoś mega dużo takich świątecznych rzeczy. Bardziej właśnie są to takie dodatki totalnie, że jakieś światełka, lampki, kule te takie, wiecie, świąteczne, bo zawsze dostawałam takie. Yeah. No ale to nie zmienia faktu, że mega się cieszę. W ogóle patrzcie, jak mi włosy urosły. Rysiu, zapraszam. Okej, widzowie, taka, taka jest moja stylizacja, niezbyt świąteczna. Te spodnie wyglądają, jakbym się zesrała w gacie. Są tak wielkie, ale mają swag, więc wydaje mi się, że nice. A ty możesz przestać ubierać tą mandarynkę?
Hania mnie zaraziła do mandarynek. Szczerze, nigdy wcześniej w życiu nie wiedziałem, że istnieją takie małe mandarynki, bo zawsze jadłem te większe. Ale te małe są o wiele lepsze.
Kocham małe. Co nie?
Mm.
Dobra, więc idziemy. O, właśnie takie dobre są. Dlatego jak ja jem mandarynki, to zawsze biorę pod światło mandarynkę i sprawdzam, czy nie ma pestki, bo z pestką nie zjem.
Fun fact, Hania.
Rysiek! <laughs> Rysiek. Dzieciak chce z nami jechać. Nie. Jezu, jakoś moje włosy dzisiaj nie włosują.
Co?
Moje włosy dzisiaj nie włosują, nie rozumiesz?
Rozumiem. Skibidi.
Skibidi toilet, toilet, man. Gdzie najpierw?
W galerii.
Do galerii właśnie. I jeszcze jednak musimy jeszcze kupić ramki, bo mam współpracę z plakatami, takimi mega ładnymi plakatami. Co prawda myślałam, że będą miały lepszą jakość, ale jest okej i są mega ładne, więc musimy je zawiesić dzisiaj. Zawiesisz to?
Tak.
I popatrzymy sobie, co jest w sklepach takiego świątecznego, co można by było potencjalnie zakupić. Jednakże nie, nie zrobię tego dzisiaj. Jak wiadomo, wiadomo, dzisiaj jest duży wydatek, więc e, nie zrobimy tego, ale obejrzymy i zobaczymy, co potencjalnie chcielibyśmy kupić.
Dzisiaj duży wydatek jest.
Udekorowanie nas naszego domu, naszej bazy. <laughs>
Hania nie mieszka w domu, Hania mieszka w bazie.
A wiecie dlaczego w bazie? Bo ja praktycznie stamtąd nie wychodzę i dla mnie to jest bunkier totalny. E, ale to nie dlatego, że po prostu on mi zakazuje, chociaż... Ale po prostu lubię tam siedzieć. To jest taka my comfort zone.
Ja sam wyjeżdżam rano, bo już nie daję tam siedzieć.
Totalnie. Ona nie daje rady i musi wyjechać rano wcześniej gdzieś z domu, a ja po prostu mogę siedzieć i siedzieć. Nawet nie wychodzić, więc je. W ulubionej galerii, dosłownie każdego, czyli Galeria Młociny.
Arkadian.
I najpierw chyba pójdziemy zobaczyć słuchawki. Posprawdzać w kilku sklepach ceny i porównać się i jak coś to wybrać po prostu najtańszą wersję, bo czemu by nie.
Ja jestem w chuj bardzo e, mnie zastanawia, jaki kolor Hania weźmie. Ja bym chciał niebieskie.
No ja też się zastanawiam. Ja nie wiem, albo ciemne, takie czarne, granatowe mam jeszcze w myśli, zielone raczej nie, bo one są trochę takie dziwne. Jeszcze srebrne, ale to srebrne takie mech, więc idziemy sprawdzić, jakie są i zobaczymy po prostu.
Nie, srebrne.
E, słuchawek chyba tutaj nie mają, z tego co mi się wydaje, ale te mi się mega podobają, naprawdę guess.
Guess what? <laughs> Swojego, swojego wyglądasz.
Jeszcze różowe, glamour.
Chce ci się wydawać dwa, dwa koła, jak tutaj masz słuchawki za dwieście złotych? Nie ma.
Nie ma, no idziemy dalej. Bro, like, what the fuck?
Jest ekscytacja.
Tak. Czekaj, czekaj. Po, e, powiedz jeszcze raz, Hania, kupujesz mi słuchawki i później ja, ja powiem tak i przebitka jak skaczę tam.
Kupujesz sobie słuchawki?
Tak. Księżycowa poświata, wydaje mi się, to jest księżyc. Sprawdźmy. Ocencie, jak wygląda w nich.
Nie no, dobrze. Ale te czarne w sumie będą do wszystkiego pasować.
Ale to nie jest czarne.
To jest grey. Ja bym je wziął. Spytaj się o inne kolory.
Tam są inne kolory, tam chyba ten, więc zaraz pójdziemy sprawdzić, bo ja muszę wiedzieć, jaki kolor chcę, więc...
Są wszystkie dostępne. O, takie.
Nie.
Chodź spytaj się pana, jakie ma dostępne kolory.
A chodźmy jeszcze do tego, do R T V zobaczyć.
Najpierw.
No i zaraz coś tu wrócimy.
To jest moja ulubiona piosenka. Chcecie kupić AirPods Max, to się dowiedzieliśmy, że tylko na stronie tak naprawdę są i są w dobrej cenie. Są za dwa... dwa tysiące sto dwadzieścia dziewięć złotych, chyba w promocji, no.
Serio?
A w iSpocie jest... iSpot?
No.
W iSpocie są za dwa tysiące czterysta albo pięćset.
Czekaj, ja zakup.
Tragedia.
Boli.
<laughs> Elegancko.
Hmm.
Potwierdzenie?
Nie.
Zapakować torbę?
Tak. Boże, poniosło.
Co?
Poniosło. Pierwszego idziemy do Primarka, bo jest po drodze po prostu i sprawdzimy, co mają na święta. I pamiętajcie, robimy research, nie kupujemy dzisiaj, bo mój portfel cierpi, więc idziemy sprawdzić tylko. Let's go. Nie mogę wchodzić do takich sklepów. Ja bym chciała wszystko tutaj kupić. To jest tyle świątecznych rzeczy. Słyszycie to? Ja za kilka lat jak, An- jak Andziaks. Takie ładne rzeczy, to są takie piękne kubki. Ja bym chciała to mieć wszystko. Jakby cały sklep.
Będę robić kurczaka, wiecie jakiego? Jak macie w Mimi... Co to się nazywa? I o Taiwan. Czym my wczoraj jedliśmy?
Kimchi. Miss Kimchi.
No jak kimchi. Miss Kimchi, to tam macie takie kurczaki. Kupiłem specjalnie taką panierkę w takim azjatyckim sklepie. Więc co? We cooking today.
No, ale Miss Kimchi mega wam polecamy, mega dobre jedzenie. Podajcie jej serio, mega dobre jest. Witam serdecznie na holu ze mną. Niestety dźwięk się nie nagrał, więc dogrywam teraz. Jest to odpakowanie moich nowych słuchawek, nowego zakupu. Chodziłam właśnie tak przez cały wieczór, się tak jarałam. Mega flex. Kuba zrobił kurczaki z tej panierki, którą kupiliśmy. I mega ładnie pachnie. Ja zaraz będę je próbować po prostu.
Spróbuj to, co leży na tym. Tutaj.
Na tym?
No.
Let's check. Mhm, mega dobry jest. Patrzcie, jak to wygląda pięknie. Polane sosem chyba kwaśnym. I mega ładnie wygląda. Ale nice. Jaram się.